W odległej przyszłości, na planecie Kybera rządził król Poleandron Partobon. Był zagorzałym fanatykiem technologii i wszystkich maszyn cyfrowych, od których roiło się w tej okolicy. Lecz to mu nie wystarczało, zaczął organizować walki maszyn, a jedną z nich pragnął urządzić na Księżycu, dlatego zaangażował w to mnóstwo inżynierów.
Królu, maszyna przeszła poprawnie wszystkie testy, za piętnaście minut wysyłamy ją na Księżyc.
Maszyna wylądowała w kosmosie i otrzymała od króla informację, iż ma wykonać elektroskok. Niestety nie poszło to zgodnie z planem, zamiast elektroskoku ta wykonała elektrosmoka, który żądny władzy pożarł samą maszynę, jak i później wysłane wojska króla. Spanikowany król udał się o pomoc do jego starej maszyny, która na przemian ze swoimi kaprysami zacinała się, lecz w końcu udało się uzyskać rozwiązanie.
Każ smokowi wykonać zadanie matematyczne, niech ten podzieli się przez zero.
Tak i również się stało, wykonawszy zadanie zaczął powoli znikać, tak jak wszyscy chcieli. Maszyna niezadowolona z króla, który chciał ją wyłaczyć, też chciała być elektrosmokiem, ale nastąpił kolejny błąd i z tego wszystkiego wyszła elektrosmoła. I tak szczęśliwy król, udając się do sypialni, skończył na zawsze z wojnami robotów.